Dzieciaki. Ja nazywam się Tadeusz Lisiecki i jestem aktorem aż teatru. Przeczytam Wam dzisiaj jeden z wierszy Wandy Hotomskiej z Tomu Podróże na Piórze. Posłuchajcie. Makaron w pewnej gospodzie o ósmej, w piątek. Włoski makaron. Skoczył we wrzątek. Skoczył do rondla, a po minucie już z tego rondla na stół chciał uciec. Krzyczał, że jest już ugotowany. I że jak najprędzej chce być podany. Że już ma dosyć, że chce do gości, że to czekanie strasznie go złości, że właśnie doszedł do takich wniosków. Tak właśnie krzyczał. I to po włosku. Stuknął pokrywką Rondel Blaszany. Pan jest w gorącej wodzie kąpany. Pan mnie nie będzie uczył porządku. Pan jeszcze musi siedzieć we wrządku. Zamilkł makaron, wściekły okrutnie, lecz po minucie znów zaczął kłótnie. Ja mam już dosyć. Mnie się tu nudzi, ja chcę wyjść z kuchni, ja chcę do ludzi. Już czas się wreszcie pożegnać z rądlem. Tak właśnie krzyczał. Po włosku ciągle. Wreszcie pokrywkę z rondla odkryto. Włoski makaron krzyknął: finito! I prosto z rądla w rządku i gazu chciał na półmisek wskoczyć od razu. Zdziwił się o Zdziwił się Cyzak. Pan jest już gotów? Co za nie wiedza. Pan jest w gorącej wodzie kąpany. Pan jeszcze zimno ma być przelany. Krzyknął Makaron. Ja chcę do gości. Mnie już naprawdę brak cierpliwości. Już ani chwili czekać nie mogę. I ryms jak długi spadł na podłogę tak się skończyło i to już koniec ślad dawno zniknął po makaronie ale do dzisiaj mówią w gospodzie on był kompany w gorącej wodzie dziękuję wam ślicznie za uwagę Zapraszam Was także na teatralne strony facebookowe Teatr Aż Teatr i Teatr Aż dla Dzieci, na których będziecie mogli wysłuchać bajek, wierszy i opowiadań czytanych przez aktorów naszego teatru. Do zobaczenia.